Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Krupier i witajcie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Heroes of Might and Magic trzy The Shadow of Death. Kontynuujemy kampanię i słuchajcie, od razu pierwsza informacja. Nie informacja może, bo do informacji przejdziemy później, ale wczytałem po prostu zapis i nie bardzo wiedziałem, w którym momencie tam y, zapisałem tą grę, także wziąłem po prostu autozapis i to był chyba zapis, który wcześniej, tu się przed chwilą biłem z hydrami, jak widzicie nieco mniejsze straty niż mm, były poprzednio. Także no mam ten tutaj, o Jezu, nie to. Mam ten cały portal miejski, w którym będziemy mogli się teleportować z każdego miasta, jak, jak już wcześniej powiedziałem. Dobra, nie wiem nawet, czy tę mumię wcześniej zabiłem, także, <clears throat> także zabijemy to zaraz. W tym zamku te już, też już tak byłem, ale jak widzicie, no nic nie mam takiego. Będziemy zbierać już na smocze urwiska, także damy czas, no bo co zrobię? O, populacja dubluje się dla Pegaza. Zobaczcie, dziesięć Pegazów. A, dla Pega, ale no nie, no przecież powinna być normalnie. No jak, no dziesięć to normalnie mi przychodzi i populacja dubluje się. Nie bardzo. Czy dla zwykłych Pegazów to by było? A ja mam srebrne? Chyba dlatego, że mam srebrne. No nie wiem. Jeżeli wiecie, o co chodzi, to dajcie jakoś znać, no bo powinno mi się podwoić, no bo Pegaz to jest po prostu, znaczy srebrny Pegaz to ulepszony Pegaz to powinno mi się podwoić. No chyba, że to dotyczyło mm, Pegaza samego, gdybym nie miał go ulepszonego. No dobra, niech będzie, już, już się cieszyłem. Ale nie chciałem tego kupić, chciałem tą ulepszoną wersję kupić. O, teraz jest dobrze. Okej, cztery, osiem, tu już niestety jest zero, szesnaście, dwadzieścia dwa, kasy jest za mało, czyli już nam nie starczy. Tu jest gospodarstwo, dla którego, no w sumie, no i zająć możemy, ale no nie zrekrutujemy. O, jak widzicie, szybka walka włączona. Magii powietrza, no niech będzie, no wolę to niż sokoli wzrok, także przełączam tutaj na wolną walkę. Okej, tutaj jeszcze mamy stajnię centaurów, zajrzymy sobie również tutaj. Hmm, czasem no to są te takie myśli tutaj gem. Dobra, czternaście centaurów, wracamy się tutaj po naszych leś, po nasze leśne elfy. I w tych zamkach w końcu te rady miasta pobudujesz, żeby było oczywiście więcej kasy.
No tu już nam niestety nie starczy. Znaczy nie, zaraz, to chyba tam, nie, tawerna jest, dobra, dwa i pół. Potrzeba nam dwa i pół, ale szkoda tury. Naprawdę szkoda tury, a można za ładną sumkę tutaj wymienić. No tutaj to nie w tym zamku, okej. Nie no, a, a no okej, dobra, dam radę miasto. Myślałem, że to na tawernę zbieram. Dobra, dajmy czas. Nie mamy ruchów. Dobra, sprawdzamy, co jest po tej stronie. Leśne elfy, no wypadałoby ich mieć w armii, ale czy się przyłączą? No niestety nie, a ja nie chcę z nimi walczyć, ponieważ nie chcę też łuczników trochę stracić. Dobra, krasnale, oczywiście osiem, tu mamy ifrity, jak ja mówię infryty. No nic, na razie z nimi nie będziemy walczyć, bo nie wiem, do czego ten namiot tam prowadzi, także na razie się powstrzymam, bo straty mogą być. Mm-hmm. No to możemy gildię magów na poziomie trzecim, ale to nie będziemy aż tak marnować tej kasy. Dobra, tu mamy tysiączkę i tu mamy pierwszy monolit przejścia. Jak widzicie, tu jesteśmy dosyć otoczeni. By się przydało jeszcze tą kryształową grotę zająć. I tutaj mamy arcydiabeł, już jest cała grupa. Tam gdzieś jest komputer na dole, jestem w sumie tak... No ten komputer stamtąd wyłazi. A dobrze by byłoby się przedostać do tego. Sprawdźmy, jak te podziemia w ogóle wyglądają. Aha, to jest taki mały fragment. W sumie tu są jeszcze Pegazy, może się zechcą przyłączyć. Kurczę, no dobra, zaryzykuję, no sprawdzimy. Dobra, w razie co, jak widzicie, mogę wrócić. Mamy kilka mantikory, także spróbujemy tutaj zawalczyć z nimi. Powinniśmy to ogarnąć, no osiem sztuk, no. W sumie to nie jest aż tak dużo. Oczarów nie mamy, no bo po co? Aj kurde, podwójny ruch. Ale dobra, w Cerbery to może sobie tam atakować. Nawet wiecie co? Żeby już kontry nie miał. No i teraz zaatakujemy, to już ładnie bez kontry jest. A myślałem, że go kurde dobiję. No to łucznik, no jeszcze nie dobił, ale już tutaj, dobra, osiem Cerberów, czy tam tych ogarów, wiadomo o co chodzi. O, już myślałem, że to będzie ten sam motyw, co z tym tym. Um, co... Co my wcześniej szukaliśmy? Nie buty trupa, tylko amulet grabarza, o. Myślałem, że to będzie to ten sam motyw, że już tutaj teleport i będzie od razu. O, dobra, ratusz. Coś mi się wydaje, że tam komputer się ładnie zbroi. Wiecie co? Skarbnica by mi się w sumie przydała. dziesięć procent więcej kasy co tydzień, także... No warto by... Uuuu, pod samym zamkiem. No, jak widzicie, przyłączyły się do Tamiki Pegazy. Dobrze by było atakować to w zamku. Populacja nie jest tutaj do końca wykupiona, także wykupię to teraz.
No, armia może być, no przydałoby się tutaj więcej trochę jednostek strzelających. Ja w ogóle nie mam tu księgi czarów, to duży błąd. No nie wiem, mógłbym go atakować, no ale w sumie, w sumie jest autozapis, także mogę spróbować, ale lepiej byłoby mi w zamku atakować, ale komputer może mnie strollować i sobie pójść gdzie indziej równie dobrze, no. No nie wiem, dobra, sprawdzamy. trzy, pięćdziesiąt, siedemdziesiąt pięć, dwadzieścia pięć, osiemnaście, trzydzieści. I jeszcze ma taktykę. Czyli wszystkie jednostki, jak widzicie, rzucają mi się na łucznika. No, warto by było to w zamku. W zamku byłoby mi o nie, o niebo lepiej byłoby mi w zamku, gdybym walczył. No to może na dzień dobry przyspieszmy sobie pana jednorożca, który jak zwykle pewnie uratuje wszystkim dupę. No i wypadałoby teraz jakoś zablokować tutaj drogę dla tego Pegaza. Także to teraz uczynimy. Niech sobie sami tutaj atakują. Ja mam chyba nieco lepszy trzy pięć, a tutaj osiem siedem, kurczę. Dobra, tutaj centaurem jeszcze tak się wychylać nie będziemy. Tutaj likwidujemy Pegazę oczywiście. Aj, zapomniałem, ale dobra, trzy lisze to jeszcze... Jeszcze nie wszystko stracone. Dobra, tutaj sobie wampir przyszedł. To go troszeczkę unieruchomimy. A i dał przyspieszenie tam na ożywieńca. No troszeczkę błąd, zobaczymy jakie będą straty, jeżeli ucieknie to. Okej, okay, wybaczcie, no jaki to by był odcinek, gdyby nie cięcie. Okej, także kontynuujmy. Dobra, dwanaście. Mamy jeszcze kilka czarów, także coś by można tutaj, może spowolnimy kogoś, ale po co? Wszyscy są i tak i tak bardzo blisko. Magiczna strzała, siedem punktów many, no bez jaj, błyskawice, sześćdziesiąt, pięćdziesiąt. Dobra, sześćdziesiąt, tylko w kogo? Dobra, w szkieleta, osłabmy go trochę, kuźwa, dwadzieścia pięć. Ale ja odblokuję drogę do tutaj do niego, no nic, muszę zaczekać. Dobra, ile? dwadzieścia pięć, dobra, dwadzieścia dwa, atakujemy tutaj Pegazę. Aj, fala śmierci poszła. No bardzo nieładnie, dwanaście, dobra. Teraz trochę w zmory, czyli zjawy, krótko mówiąc. Dobra, ty się pierzesz z tym. Nie, oczywiście gra będzie raczej do wczytania, ponieważ ja bym to ładniej i efektywniej rozegrał w zamku. Jak widzicie, no tutaj... Kto wie? Nie no, szanse na wygrane oczywiście jakieś tam są, ale... Uuu, kontra, jeden jednorożec zabity. Tu musimy zrobić coś takiego. Taki mały manewr. Okej, ten jest oślepiony, czyli w porządku. Tych jest dziewięciu, no dobra, no to powiedzmy szkielety. Wiem, że wszystkich mi... Z... A, jednak nie wszystkich. Dobra, jeszcze trochę łucznikiem, a jak widzicie, ten tu z tymi czarami coś tam koksi. Dobra, czyli blokujmy tutaj dalej. No widzicie, no taka walka, wiecie, on zaraz pewnie i tak i tak ucieknie.
Oczywiście nie zapomnijmy, że tutaj są jeszcze trzy lisze. Ale to już nas jakoś zbytnio nie interesuje, ponieważ i tak i tak to wczytam i będę się tutaj tłukł w zamku. Dobra, to może trzech tych. A jak widzicie, wróg uciekł. No dobra, wezmę mądrość i... Dobra, łucznictwo i też wezmę. A oczywiście zrobiłem wczytaj grę. Kampania i autozapis. To oczywiście robimy coś takiego. I jeszcze raz powtórzymy to w zamku, czyli dokupujemy resztę naszego wojska. Wykupujemy księgę zaklęć. O Jezu, co się tutaj teraz stało? Dobra, jest ta księga? Jest ta księga, dobra. Czyli robimy coś takiego, ewentualnie coś w zamku jeszcze, no magazyn zasobów niekoniecznie, ale w innych zamkach możemy sobie... Dobra, tu już jest ratusz, ale tu go nie ma, czyli gildia magów, no niestety nie mamy tyle funduszy. No nic w ogóle, nie no, fort. W ogóle nie mamy drewna, chociaż jedno drewno nam brakuje, ale okej. Jeden do wiedzy może, więcej many nam się przyda. I to by było na razie na tyle z tej części tutaj mapy. I może odwiedzimy sobie to na chwilę, no po prostu, żeby jakoś ruchy wytracić. Dobra. Jest oczywiście wolna walka, dajemy czas i jak mówiłem, komputer sobie będzie zwiedzał. Nie spać, zwiedzać, zapier... O, dokończcie sobie sami. Coś w tym zamku jest. Są pewnie, że są jednostki, które czekają tylko, aby pójść jako mięso armatnie z pierwsze z kolei. Jeszcze tutaj są pewnie centaury. Oczywiście, że ich nie ma, no bo po co, bo je wcześniej wziąłem, tylko o tym nie pamiętam. Dobra, ten sobie tutaj mi zgarnia kopalnię. Ja czekam jeszcze na dzień pierwszy, żeby go jeszcze bardziej utłuc. Dobra, leśne elfy. <laughs> Oczywiście, że je wziąłem, ale poszedłem tam nawet nie wiem po co. Dobra, jeszcze raz damy czas. Aj, lisze, kurde, ale chyba je zlikwidował. Dobra, tydzień wiewiórki. Czas na duży kontratak. Z mojej strony siedemnaście, tu oczywiście trzydzieści, dwadzieścia dwa. Super armia jest, także myślę, że... O, krasnale się do niego tam przyłączyły. Dobra, czyli jak widzicie, wojsko ma w sumie te same. Dobra, ten się tutaj cofnie. Troszeczkę pewnie wojsk sobie tam minimalna ilość, czterdzieści sześć szkieletów chyba miał troszeczkę mniej. Tutaj miał chyba ich pięćdziesiąt, także wybił sobie trochę wojska, czyli sam siebie osłabił. Ruchome piaski, no nie bardzo, ale spowolnienie jak najbardziej, może tutaj na Pegaza. I ładujemy w te jednostki, chociaż wiem, że teraz odkryłem i to bardzo mocno tutaj tego łucznika, także przyblokujemy sobie go. Zaraz Entem i Krasnalem, albo nie, w sumie Centaurem dojdziemy, jak są takie spore ruchy. No może kto tu bardziej groźniejszy? No wampir chyba. Dobra, już szesnaście poszło. Lisz tam swoimi tymi strzałami będzie mnie tu atakował.
No i przyblokujmy teraz Pegaza, żeby już się nie ruszył. Czemu tylko... Czemu tylko cztery Pegazy zabiłem trzydziestoma entami? O, jak widzicie, jak ładnie sobie uciekł, stracił całe wojsko. No już tu mamy zaawansowane, ale mądrość się przyda. Jak widzicie, teraz nie awansowaliśmy na łucznictwo na poziomie ekspert, ale, ale będziemy awansować. Harpie uciekają, a ja chcę je zaatakować, bo zawsze trochę doświadczenie mi się przyda. No jak widzicie, tu już mogłem w zasadzie walnąć i tak i tak idę zaraz do zamku, także mogę sobie pozwolić na rzucenie jakichkolwiek czarów. Dobra, czyli likwidujemy sobie trzynastkę powiedzmy, tymi sobie poblokujemy, tymi w zasadzie też. Zrobiłem tutaj ładną im lukę. Takim właśnie oto sposobem powstało drugie cięcie na moim odcinku. Super, pięknie, cudownie. Okej, teraz muszę się przedostać jakoś na drugą stronę. Jak ja to wcześniej w magiczny sposób zrobiłem, nie wiem. Chyba tymi podziemiami się jakoś przedostałem i poszedłem chyba jakoś tak. Coś w tym stylu. Dobra, jak widzicie, komputer stoi w miejscu, czyli się chyba troszeczkę zdziwił, ponieważ przeliczył się z tym, że mogę mieć jakieś słabsze wojsko, a no niestety mam nieco lepsze. I wracamy się i będziemy odbierać to, co nasze. W sumie to są Pegazy. Ciągle, kurde, coś mi mówi, że mam... Lord Fenton, możecie sobie oczywiście przeczytać, ja żeby tutaj nie tracić naszego cennego czasu, będę to omijał. No, kusi mnie, żeby sprawdzić, no. No dobra, nie chcą się, ale ja wiem, że lu- lubią zaatakować czasem te Pegazy, także odpuszczę. Wiecie co, teraz nawet tą armią już, jak widzicie, dwadzieścia sześć, dziewięćdziesiąt osiem, sto sześć, także możemy sobie nawet pozwolić na grupę krzyżowców tutaj. osiemnaście, jak widzieliście, siedemnaście ich tylko było. Tu zaraz sobie zgarniemy tą kopalnię. Oczywiście tutaj kamień wiedzy, tysiąc więcej. No i zgarniamy tutaj centaury. Idziemy po nasze kopalnie i czekamy na dzień pierwszy. Dobra, sprawdźmy, czy tutaj fort, no niestety, ale gildia magów, żeby do ratusza. Żebyśmy mieli więcej tego hajsu. Dobra, tutaj zajmujemy oczywiście kopalnię, sporo arcymagów. O, jak świetnie chcą się do mnie przyłączyć, a troszeczkę się bałem. Mówię, kurczę, pewnie będą mieć jakieś tam straty. No, na tych to się już w sumie mogę rzucić. Tu już jakoś problemów mi nie będą stwarzać. No, z gorgonami to sobie raczej poczekam, bo gorgony potrafią naprawdę zaskoczyć. Jeżeli ich nie znacie, to w jakiejś kampanii Cytadeli na pewno je poznacie i to bardzo dobrze, i to z każdej strony. Dobra, to jeszcze mamy leśne elfy, skorzystamy sobie z tej usługi, że możemy je wziąć. I jeszcze mamy tutaj siarkę bezpańską. Smocze urwiska, no jak widzicie, mamy wystarczająco gotówki, także może nie od razu będę kupywał te smoki, ponieważ no będzie to bardzo mocny cios w moje finanse, ale z czasem niech się tam zbierają, przecież to, że sobie tam będą, to chyba nikomu nie będzie przeszkadzać. No chyba że będzie to przeszkadzać komputerowi i będzie chciał tak bardzo zająć mój zamek.
Dobra, ale kamyczki są moje, także odbiorę. To samo krasnale, osiem sztuk. Wiecie co? I tutaj zaczekam, ponieważ jest dzień siódmy. I tak samo, żeby zaoszczędzić nieco ruchów, podejdę sobie tutaj do tych stajni. <clears throat> Co prawda na razie ich nie ma, ale zaraz będą. Dobra, populacja królestwa oczywiście wzrasta. I wracamy do naszego jakże fajnego, leśnego, baśniowego zamku, jakim jest bastion. Baśniowy bastion. Mi się troszeczkę zrymowało. Dobra, czyli przerzucamy sobie całe to nasze cudowne wojsko. Tych sobie tutaj zostawimy, tych sobie ulepszymy, tych sobie też ulepszymy. Czemu nie? Czemu ja chciałem kupić Eleszara? Tego nie wie nikt. Dobra, tych mamy tutaj, jeszcze tych możemy ulepszyć. Zobaczcie, jeszcze mamy tyle kasy, całe trzydzieści sześć tysięcy, to zdążymy sobie wykupić całą populację i może jeszcze na te nasze trzy fajne zielone smoki nam będzie... Nie no, starczy. Okej, czyli jak widzicie, no armia jakoś tam powstaje. Co mi tutaj brakuje? Dwa kryształki. No fajnie by było już się nauczyć jakichś tam ciekawych zaklęć. Siarki trochę mam, także chyba z siarki sobie pozwolę skorzystać. Dobra, Gildia Magów. <clears throat> Poziom trzeci. Zapomnienie. Teleport. No teleport czasami się przydaje, to wam powiem, że na hot seatach jak sobie czasami gram, to ten teleport naprawdę się przydaje. Gram nekropolią, szkielety jak wysunę do przodu, to pła! Wróg uciekł! Wow! Ale mi tutaj zjadł nieco armii. Jak widzicie, taka moja armia była duża, a taka się malutka zrobiła. No nic, no sprawdzimy jak tam wyglądam w karczmie. No najlepszy bohater, co prawda, no nie jest mój, nie widzę siły armii. A w każdym zamku jest ta karczma. Także no wypadałoby przejąć jakiś jeszcze zameczek, żebym ogarnął co jest dalej. A jak widzicie mamy teleport. Oj, kopalnia złota, świetnie. Tylko żebym... Tutaj mamy sanktuarium, warto o tym pamiętać. Siła armii, no kurde, trzeba będzie uważać. Nie jest, nie jest po naszej stronie. Tutaj mamy garnizon, grupa, grupa, grupa. Wow, a ten tu skąd mi się narysował? To trzeba będzie uważać, bo jak zaatakuje tamtych, to już w ogóle będzie bardzo prosta droga. No widzicie, no kurczę, wypadałoby chyba zająć... No właśnie teraz jest dylemat, jest dylemat. Ruszyć na garnizon, czy ruszyć tutaj na arcydiabły? No zobaczymy, jak się potoczą sprawy, dajmy czas. To jest chyba ten najlepszy czerwony, tak mi się wydaje.
Ajajajaj, wróg uciekł na szczęście, na nasze kapitalne szczęście. Hmm, to nie jest najlepszy bohater, czyli nie wiem, czy będzie próbował coś tam ugrać. Ale warto by było przyjąć ten garnizon. Łucznictwo podstawowe, jak najbardziej, chociaż nie mamy łuczników, ale wypadałoby już coś tam ogarniać. Dobra, przyjmijmy sobie już ten zamek. I sprawdźmy, jak wyglądamy w tawernie. Siła armii oczywiście zielony. Mm-hmm. No powiedzmy, z tego sobie skorzystam, bo ma czwarty level. Przerzucę sobie to jego, albo nie, albo tak. Zrobimy coś takiego. Och. I będzie zaraz takie fajne o, że sobie zrobimy coś takiego. Szkoda, że nie mam nekromancera. Bardziej śmieszniej by się grało. Dobra, mamy wojsko Nekropolis. Wiecie co teraz zrobimy? Sprawdzimy sobie naszą sytuację w tawernie. Dalej jesteśmy na zielono. Ale już mamy jednego bohatera więcej, którym możemy koksić i w ogóle załatwiać wszystkie sprawy, jak tylko sobie chcemy. Siedem zmoru już jest na naszym koncie. W ogóle miałem sprawdzić status w zamkach, jak to wygląda. Liczba miast, zielony, czyli komputerek nasz kochany ma poniżej trze- czterech zamków, czyli minimum, znaczy maksymalnie ma trzy zamki. Może ma więcej, może ma mniej, nie wiem. Tutaj też się będzie jakiś kryt zamek, ponieważ grupa, kilka, grupa, kilka, grupa. Tu jest kolejny garnizon i tam wiem, znaczy domyślam się, kto tam łazi, ale wypadałoby sobie zrobić coś takiego, że ja sobie tutaj bohaterka jeszcze jednego dokupię. I żebym nie, nie szedł jak tak, wiecie, na mięso armatnie. Ja sobie zajmę, o proszę bardzo, artefakt, ale znając życie jest tam pewnie kryty. Ja się tutaj nieco cofnę. Tu mamy sanktuarium w razie co, także możemy się bezpiecznie schować. Nagasz. Wyszedł ten kurde nasz Nagasz. No niefortunnie trochę. Wiecie co, nie, ja chcę to wczytać, ponieważ chcę zobaczyć jego stany wojsk. Kampania oczywiście. Yy, autozapis i zrobimy teraz coś takiego jak wolna walka. On znając życie, a ma księgę czarów, to już, przepraszam, już chciałem go cisnąć. Możemy zobaczyć, zrobić coś takiego, że o proszę, i jest tutaj nasz Nagasz. Możemy go nieco strollować i się bić tutaj. Zawsze to ograniczymy jego ruchy, że on nie dojdzie do naszego zamku. No chyba że pójdzie i poleci w nasz zamek, no ale nie wiadomo. No i widzicie, zostawił nas i poleciał do góry. Czyli na naszą trochę korzyść, bo zostawił nam całkiem spore wojsko. Całą jedną populację. Dobra, a na ten czas, wiecie co, ja zrobię, ja zrobię coś takiego. Tu się czuję bardzo bezpiecznie. Też jestem tego zdania. Tu mamy smoczą utopię, którą zna... O, więzienie, zielony namiot klucznika, czyli...
Tam coś było napisanego w opisie, że ja mam kogoś z więzienia uwolnić, czyż nie? Leaf Hall. Czyli do tego miasta muszę zanieść kaptur wampira. Ale ja tam pamiętam, że było coś, że miałem kogoś odnaleźć. Czy coś w tym stylu. Dobra, tam się czuję bezpiecznie. Tu mnie oczywiście zajął zamek. Wow! Ale mnie zaskoczył. No nic, tutaj pewnie ja mam taktykę, znając życie. Rozpoczynamy tą bitwę. Może uda mi się kogoś zestrzelić, ale czym? Ludzie, czym? Dobra, uciekam. Nie, nie dam mu tej satysfakcji, że sobie na mnie poexpi. Dobra, tydzień wiewiórki. Ładujemy się tutaj i sprawdzamy, co jest z tej strony. Jak widzicie, zamek nekrobu... Nie! Gdyby więcej, to no raz, dwa, trzy ruchy więcej. Zaraz by było inaczej. Dobra, tym idziemy tutaj do naszego zamku. Mam w ogóle portal miejski. Czemu ja z tej, z tego dobrobytu nie korzystam? Przecież ja mogę tak tutaj to skoksić, ja się mogę teleportować z zam- zamku do zamku. Przecież o tym w ogóle zapomniałem. Ale dobra, już sobie przypomnę to. W ogóle ten magiczny zwój daje nam taką siłę, że... Dobra, ten sobie wylazł tam oczywiście. Aj kurde, będzie na wolnej. pięćdziesiąt, kurde, no mogę tego nie przeżyć. Mniej więcej te same wojska są. Nic, no dobra, no jak już gramy, no to okej, no to grajmy. Deszcz meteorytów, sto punktów obrażeń, no dobra, niech będzie. No jakieś tam straty były, no nie oszukujmy się. Dobra, komputerek wyłazi, no to nie będziemy tacy i też wyjdziemy. Co prawda tu miałem prostą strzałę, ale ja wolę likwidować tutaj te jednostki strzelające. Dobra, tu sobie pokryjemy. A te same ruchy, teraz szkielet będzie. A jednak nie. Dobra, zombiaczek. No jeszcze tutaj wieżyczki ma to oczywiście drobna pomoc zawsze jest. Dobra, to może sobie skorzystajmy ponownie z tego deszczu. Ale to tak niefajnie się nam poustawiali. Cztery. Dobra, magiczna strzała. Może przyś-, przyspieszenie, ale na kogo? Na nikogo. No, jasne, że to nie działa. No i nic, dobra. Kryjmy sobie tego.
Tutaj sobie będziemy likwidować tych. Po kolei niech sobie wyłażą. No to może, nie wiem, tutaj, bo ten zaraz zginie. Szkielety, kurde, szkielety. Może, kurczę, dam ożywienie na te szkielety. piętnaście. Dobra, ożywmy sobie te szkielety. trzydzieści aż, czyli się nawet opłacało. A Lisz i tak i tak będzie i wieżyczki będą naparzać w tego szkieleta, także wolę, żeby naparzali mi w szkieleta, niż cokolwiek innego. Dziękujemy, dziękujemy bardzo serdecznie. Miał pan swoje pięć minut, panie psie. Także proszę, że ja będę, ja tutaj dokończę, nie pan? Okej, czyli ten jest zlikwidowany, tu jest zlikwidowany, zabieramy się za zombiaki, pięćdziesiąt sztuk, no będzie nieco ciężej. No many już tak, no nie mamy w sumie, lodowy pocisk siedemdziesiąt i raz tutaj możemy zapierdzielić za czterdzieści, także lodowy pocisk. No trzy zombiaki, no nic, dobra, rozstawmy się trochę. No, szkielety już tutaj wyłażą, w kogo? W zmory. Akazjawy. O, zlikwidowałem go, ale dobra, ten wychodzi. Smoki to raczej załatwią, dobra, tutaj będzie raczej kontra. Ale tutaj jest kolejny zombiaczek, który na pewno sobie z nimi poradzi. Oczywiście to są zjawy, ja mam zmory przez tego woga. Dobra, smoczek tutaj jakoś to ogarnia, pomoże mu do tego rycerz, a ja sobie liszę to tam zlikwiduję jakoś. Dobra, zostawię. No szkoda mi, że muszę się bić z populacją, którą miałem wykupić. Dobra. Dziękuję. Okej, dobra, zero punktów many. I teraz będzie ostatni strzał należał albo do smoka, albo do lisza, ale raczej do smoka. Dobra, czterdzieści osiem, inteligencja zaawansowana, no i może finanse niech będą. To jest taki, tak, taki tymczasowy bohater, no jak widzicie zero, nic. Wszystko mi zabrał, co tylko chciał. Dobra, ale mamy tutaj ten zamek, ważne, że jest tutaj po naszej stronie. Przynajmniej będziemy sobie go nieco trollować. Okej, także jesteśmy w tym zamku. Będziemy sobie y, ulepszać oczywiście wszystkie zamki teraz, jakie tylko będą możliwe, będą, jeżeli coś będzie do budowy. Okej, gospodarstwo. Będziemy też robić oczywiście wszędzie zamki, żeby nie było fortów. Dobra, przejdźmy do zamku numer jeden, bo to jest teraz klucz. No, pięć tysięcy, no już tutaj raczej nie powojujemy. Ale to i tak, i tak by było na tyle, proszę państwa, bo ponieważ nie wiem, ile trwa już ten odcinek, a wypadałoby już go skończyć, bo nie lubię, jak odcinek ma trzydzieści minut i postawiam się w waszej sytuacji. Nie lubię patrzeć na coś, co trwa trzydzieści minut, to zabiera całe pół godziny. Ale Sherlock, trzydzieści minut, pół godziny, no faktycznie.
Nie no, ja wolę takie krótsze odcinki, staram się przynajmniej je robić. No czasami nie wychodzi, no bo jak widzicie sytuacja mi na to nie pozwala, typu, że jakaś akcja się dzieje, czy coś w tym stylu. I jeszcze takie jedno pytanie, w zasadzie taka informacja, nie no, w zasadzie to jest pytanie, słuchajcie, bo ja chciałem, tak jak w sumie wy mi powiedzieliście, że nie mam tak często używać tej szybkiej walki. No jak widzicie, z niektórymi potworkami to aż, no szkoda tego czasu, no wiadomo, wygrana jest, no na tacy wyłożona, no to takie rzeczy już będę omijał, tak się umówimy i będę te rzeczy, no pomijał. No a z tymi większymi już tam jakieś gorgony, czy te inne już takie silniejsze potwory, no to to mogę ewentualnie wam pokazać i z tym się bić. A na ten czas będę już kończył. Dzięki, dzięki wam wszystkim za oglądanie, za wytrwałość, bo naprawdę nie wiem, ile ten odcinek trwa. Cięcia oczywiście były, no bo musiały być, pies oczywiście był, czyli mam nadzieję, że wszystko jest w komplecie. Czegoś nie było? Nie no, wszystko było. Kamera jest, film jest, jeszcze na wieczór, także czego chcieć więcej? Więcej filmów. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie, trzymajcie się, cześć.